Siemka, witam Was Nadziejka. Dzisiaj będę chciała Wam pokazać, jak wtedy ubierałam mojego konia w zbroję. O, tam stoi za mną. To teraz pokażę Wam, jak go nazwać. Okej, to teraz podchodzicie do konia. Piszecie tutaj znacznik. O, to jest to. Księga, jakakolwiek księga. Podchodzicie do niego. A i kowadło bierzemy. O. I tutaj bierzecie księgę. Nie, sorry, sorry. O, i macie to. I zamiast znacznik, to piszecie tutaj, jak chce się nazywać. Mój będzie się nazywał Miętek. Takie, bo w zbroi jest Miętek. Miętek. Okej. I czy się nazwał? Jest. I Miętek. W zbroi i w ogóle jest gotowy Miętek. Okej, to jeśli się wam podobało, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!